Czołem, z tej strony Kanapowicz, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, ponieważ pierwszy raz tutaj usłyszycie moją żonę, która przedstawi dla Was kolejną postać w mojej miniserii Historię postaci z Tekkena.
Cześć, z tej strony Kanapa, mam na imię Monika. Chciałabym powiedzieć, że mąż dał mi wolną rękę, ale niestety napisał mi tekst, który po prostu mam przeczytać. A więc zaczynajmy. A więc przypominając, tradycyjnie to wy decydujecie, o kim mój mąż ma opowiedzieć w następnym odcinku, więc zapraszam do komentowania. A w dzisiejszym odcinku opowiem o Kingu. Pseudonim King właściwie należy do dwóch wojowników, ale od początku. King występuje w każdej części Tekkena i jest jedną z najbardziej ikonicznych i lubianych postaci w grze. King był ulicznym zapaśnikiem i sierotą, dla którego nie liczyło się nic poza walką. W jednej ze swoich walk King został ciężko ranny i zemdlał pod klasztorem. Kapłani, którzy go odnaleźli, uratowali go przed śmiercią. Po wyzdrowieniu King zdał sobie sprawę, że tak nie może dłużej żyć i postanowił zmienić swoje życie. Został księdzem i wyrzekł się walki. Obrał sobie życiową misję. Marzył o zbudowaniu sierocińca dla dzieci ulicy, mając nadzieję, że uchroni je przed staniem się ulicznikami, jakimi był on sam kiedyś. Kingowi udało się zbudować sierociniec, ale fundusze były ograniczone. Aby zapewnić dochód sierocińcu, King walczył w zapasach, zakładając swoją kultową maskę Jaguara, aby ukryć swoją tożsamość i zdobyć tytuł bestii kapłana. To właśnie w tym czasie King zwrócił na siebie uwagę swojego rywala Armor Kinga, z którym walczył w zespole w walkach tagowanych. Armor King również nosił maskę Jaguara. Na początku swojej kariery King przypadkowo zmiażdżył oko Armor Kinga podczas meczu. Od tego czasu King zdobył wiele tytułów, a kontuzja spowodowała gwałtowny spadek kariery Armor Kinga. King, kontynuując walkę o finansowanie sierocińca, natrafił na turniej Króla Żelaznej Pięści. Turniej sztuk walki z dużą nagrodą pieniężną. Korzystając z okazji, King wszedł do turnieju. Kiedy Armor King natknął się na turniej i zobaczył, że jego rywal bierze w nim udział, przystąpił do niego, pragnąc przywrócić swoje imię w świecie wrestlingu. Spotkali się na turnieju i King wyszedł zwycięsko. King zajął trzecie miejsce w turnieju, zdobywając nagrody pieniężne wystarczające na finansowanie prowadzenia sierocińca. King i Armor King odłożyli na bok swoje różnice i obaj zostali przyjaciółmi i partnerami sparingowymi. Jednak z biegiem czasu sierociniec zaczął borykać się z problemami. King zaczął pić, a śmierć dziecka pod jego opieką doprowadziła go do granic wytrzymałości.
Wylądował na ulicy i popadł w uzależnienie. Armor King, martwiąc się o swojego przyjaciela, oszukał go i pomógł mu wrócić na właściwe tory, a także przekonał go, aby wznowił treningi przed drugą częścią Króla Żelaznej Pięści. Z pomocą przyjaciela King całkowicie wyzdrowiał z depresji i alkoholizmu oraz intensywnie trenował przed turniejem z zamiarem zdobycia nagrody pieniężnej na finansowanie sierocińca. Jednak King przegrał w turnieju i zamiast tego w ramach samoobrony zaczął uczyć sieroty swoich umiejętności walki. Jakiś czas po drugim treningu King został zaatakowany i zabity przez Ogra, boga walki. To skłoniło jednego z podopiecznych znajdujących się pod jego opieką do założenia maski Jaguara i przyjęcia tytułu Kinga II, aby zapewnić dalsze fundusze dla sierocińca i kontynuować dziedzictwo pierwszego Kinga. Drugi King był ulicznym urwisem, który wychowywał się w sierocińcu pierwszego Kinga. Widząc, że sierociniec popada w ruinę, mężczyzna ten przywdział maskę Kinga i naśladował jego styl. Niestety zapaśnicze ruchy Kinga widział tylko jako dziecko i przegrał wszystkie zawody, w których brał udział. Usłyszawszy o śmierci Kinga, Armor King, stary przyjaciel Kinga, poczuł się zobowiązany wyszkolić młodego człowieka i pomóc mu w zemście. Obaj trenowali przez 4 lata, a nowy King szybko się uczył, stając się potężnym zapaśnikiem o ekstremalnej mocy. Czując, że nadszedł właściwy czas, Armor King ze łzami w oczach opowiedział, jak King zginął z rąk ogra. King przystąpił do turnieju Króla Żelaznej Pięści 3, zdeterminowany, aby zemścić się na ogrze. Kingowi nie udało się wygrać trzeciego turnieju. Kinga ponownie spotkała tragedia, gdy odebrano mu człowieka, którego uważał zarówno za swojego mentora, jak i przybranego ojca. Armor King interweniował w bójce w barze w Arizonie, ale w trakcie został zabity przez napastnika, Craiga Mardoka. Atak uznano za zabójstwo, a Marduk został skazany na 10 lat więzienia. King poprzysiągł mu zemstę. Wykorzystując pieniądze zaoszczędzone na zwycięskich turniejach, King przekupił sędziów, aby zwolnili Murdoka z więzienia 8 lat wcześniej. Po wyjściu na wolność Marduk otrzymał bilet lotniczy i artykuł w gazecie ze szczegółami czwartego turnieju Króla Żelaznej Pięści. King i Marduk starli się w turnieju, a King wyszedł zwycięsko. Marduk trafił do szpitala. King wszedł do sali szpitalnej, w której znajdował się Marduk. Jednak zmienił zdanie. Uznał, że jego poszukiwanie zemsty jest głupie i odszedł. Marduk był wściekły z powodu przegranej z Kingiem. Marduk wziął udział w turnieju Vale Tudo, ubrany w replikę maski czarnego jaguara Armor Kinga i krwawo pokonał całą konkurencję. Następnie zwrócił się do kamery i zadrwił z Kinga, mówiąc mu, wściekły z powodu hańby dla imienia swojego mentora, King przyjął wyzwanie. Podczas piątego turnieju Króla Żelaznej Pięści King spotkał Julię Chang, która namówiła go, aby nie szukał zemsty, ale King ją zignorował, ostatecznie pokonując ją i kontynuując walkę z Mardukiem. Marduk i King walczyli ze sobą i Marduk został ponownie pokonany. Tym razem jednak po meczu obaj wymienili uścisk dłoni w wyrazie szacunku. Gdy Marduk wrócił do poczekalni turniejowej, zgasły światła i nagle został zaatakowany. Gdy światła ponownie się włączyły, udało mu się dojrzeć napastnika. Wyglądał jak Armor King. King i Marduk wzięli razem udział w szóstym turnieju Króla Żelaznej Pięści, mając nadzieję wybić napastnika Marduka na otwartą przestrzeń i poznać jego tożsamość. Mniej więcej w tym czasie King odkrył tajemniczą fotografię przedstawiającą dwóch Armor Kingów obok siebie. Później King udał się na cmentarz, gdzie Marduk odkopał grób Armor Kinga, aby sprawdzić, czy naprawdę nie żyje. Prawdopodobnie po usłyszeniu o odkryciu Kinga. Tam obaj stanęli twarzą w twarz z napastnikiem Marduka. Mężczyzna wyjaśnił, że Armor King to dwie osoby, a nie jedna, i że człowiek, którego zabił Marduk, był w rzeczywistości jego starszym bratem. Ten nowy Armor King mówił Mardukowi, że nigdy nie wybaczy mu zabicia brata. Marduk i Armor King walczyli ze sobą i obaj stracili przytomność i krytycznie ranni wylądowali w szpitalu. Zdesperowany, by pomóc Mardukowi i Armor Kingowi, a także utrzymać swój sierociniec na powierzchni, King wziął udział w siódmym turnieju Króla Żelaznej Pięści, aby spróbować zapewnić sobie wygraną, która pomogłaby w utrzymaniu procedur medycznych i sierocińca. Marduk obudził się później w szpitalu i natychmiast próbował zaatakować Armor Kinga. King zatrzymał go, prosząc go, aby zamiast tego poczekał, aż Armor King wyzdrowieje i stoczy z nim uczciwą walkę. Marduk posłuchał tego, ale zamiast zwykłej zemsty napisał list, w którym wyzwał Armor Kinga na pojedynek. Jeśli Armor King wygra, Morduk przejdzie na emeryturę, a jeśli Marduk wygra, to Armor King zostanie zdemaskowany i odda maskę Armor Kinga. Ten przeczytał to po przebudzeniu i zgodził się na jego warunki. W Tekkenie 8 niestety ten wątek na chwilę obecną nie jest kontynuowany, Armor King i Craig Marduk nie pojawili się w rosterze. Na tyle ja dziękuję. Tyle wypocin tu napisał mój mąż. Głos oddaję jemu. Końcówkę filmu niech nagra sam. Pozdrawiam, cześć.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Kinga. W Tekkenie 8 King jak zwykle dalej zbiera pieniądze na sierocińce, tym razem sierocińce, nie sierociniec, więc prawdopodobnie chce uszczęśliwiać dzieci na całym świecie. A w endingu najnowszego Tekkena przedstawiona jest jego rywalizacja ze Steve'em Foxem, gdzie jeśli King wygrałby turniej Króla Żelaznej Pięści 8, to zaprosiłby Steve'a Foxa na charytatywny sparring, aby jeszcze raz przekonać się, kto jest lepszy. A więc na tą chwilę to cała historia Luchadora w masce Jaguara. Może są tu osoby, które nie znają historii Tekkena, czy tym bardziej Kinga i są zaskoczone, że to jednak człowiek w masce, ponieważ <laughs> tak sobie wymyślił Katsuhiro Harada, że King nie mówi ludzkim głosem, tylko ryczy, jak jakaś właśnie pantera czy jaguar. No to cały Tekken jego wariactwo. Dajcie również znać, jak podobał wam się debiut mojej żony przed mikrofonem. Jeśli będą fajne komentarze.
Ja właśnie ci też się dowiedziałam, że to nie był, że to jest człowiek, a nie jaguar.
Okej, dobra, wracając. Dajcie znać, jak podobał wam się wokal, znaczy tam narracja mojej żony. Jeśli będą komentarze pozytywne, to na pewno ją zachęcę do dalszych występów. I oczywiście piszcie w komentarzu, o kim mam nagrać następny odcinek. Trzymajcie się. Cześć.